Cześć, z tej strony Łukasz Zając. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się naprawami samochodów oraz odczytywaniem i analizą kodów błędów podczas diagnostyki. Jeśli chcesz wiedzieć, co naprawdę oznaczają te tajemnicze liczby na ekranie, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Kod usterki P00B7 brzmi jak niski przepływ, wydajność płynu chłodzącego silnik. Często w oprogramowaniu skanera OBD2 nazwa może być pisana Engine Coolant Flow Low Performance. Opis techniczny i dekodowanie błędu P00B7. Kod diagnostyczny P00B7 wskazuje, że moduł sterujący układu napędowego, PCM, wykrył niezgodność w korelacji sygnałów między czujnikiem temperatury płynu chłodzącego CTS, a czujnikiem temperatury płynu chłodzącego silnika ECT. Dane te są postrzegane przez PCM jako ograniczające przepływ płynu chłodzącego silnik. Zapewnia przepływ płynu chłodzącego między chłodnica a kanałami płynu chłodzącego silnika zgodnie z przeznaczeniem. Moduł PCM monitoruje temperaturę płynu chłodzącego w chłodnicy i porównuje ją z temperatura płynu chłodzącego silnik. Czujnik ECT składa się zazwyczaj z termistora zanurzonego w żywicy i zamkniętego w metalowej lub plastikowej obudowie. Mosiądz jest najpopularniejszym z tych materiałów obudowy ze względu na jego trwałość. Poziom rezystancji termicznej czujnika ECT zmniejsza się, gdy płyn chłodzący nagrzewa się i przepływa przez niego. Powoduje to wzrost napięcia w obwodzie czujnika ECT, które jest przekazywane do modułu PCM. Gdy silnik stygnie, rezystancja czujnika wzrasta, powodując spadek napięcia w obwodzie czujnika ECT. Moduł PCM rozpoznaje tę zmianę napięcia jako zmianę temperatury płynu chłodzącego silnik. Czujnik temperatury płynu chłodzącego chłodnicę monitoruje temperaturę w taki sam sposób jak czujnik ECT. Zwykle jest on umieszczony w jednej z sekcji chłodnicy, ale może być również zainstalowany w zbiorniku płynu chłodzącego pod ciśnieniem. Jeśli moduł PCM wykryje sygnały napięcia z czujnika ECT i czujnika temperatury chłodnicy różniące się o więcej niż maksymalne dozwolone ustawienie, zostanie zapisany kod P00B7 i może zapalić się lampka kontrolna awarii MIL. Zapalenie lampki awarii MIL może zająć kilka cykli jazdy. Objawy usterki. Głównym objawem usterki P00B7 dla kierowcy jest zapalona lampka MIL, Malfunction Indicator Light. Jest ona również określana jako lampka kontrolna silnika lub po prostu lampka kontrolna silnika. Może również objawiać się jako zapali się lampka kontrolna check engine na desce rozdzielczej, kod zostanie zapisany jako usterka. Silnik gaśnie lub źle się uruchamia, szczególnie przy rozruchu zimnego silnika. Wahania obrotów i próby zgaśnięcia na biegu jałowym. Silnik pojazdu przegrzewa się. Nieprawidłowe lub błędne odczyty temperatury.
Zwiększone zużycie paliwa. Czarne spaliny w przypadku stosowania bogatej mieszanki. Zwiększona emisja NOx może wystąpić przy ubogiej mieszance. Nieprawidłowe działanie wentylatorów chłodzących. Błęd P00B7 nie jest problemem krytycznym i pojazd będzie w stanie uruchomić się i kontynuować jazdę. Należy go jednak usunąć jak najszybciej, ponieważ nieodpowiednia wymiana ciepła może prowadzić do poważniejszych konsekwencji. Przyczyny błędu. Kod P00B7 może oznaczać, że wystąpił jeden lub więcej z poniższych problemów: niski poziom czynnika chłodniczego, zablokowany termostat, uszkodzony czujnik temperatury płynu chłodzącego silnika ECT, czujnik temperatury płynu chłodzącego CTS uległ awarii, wiązką przewodów lub złacze czujnika temperatury płynu chłodzącego SA uszkodzone, przepalony bezpiecznik. Czasami przyczyna jest wadliwy moduł PCM. Jak wyeliminować lub usunąć kod błędu P00B7? Kilka sugerowanych kroków do rozwiązywania problemów i korygowania kodu usterki P00B7. Odczytaj wszystkie zapisane dane i kody błędów za pomocą skanera OBD2. Aby dowiedzieć się, kiedy i w jakich okolicznościach pojawia się błąd P00B7. Wyczyść kody błędów z pamięci komputera i przetestuj pojazd, aby sprawdzić, czy błąd P00B7 pojawi się ponownie. Sprawdź poziom płynu chłodzącego, silnik musi być zimny. Sprawdź wzrokowo przewody elektryczne i połaczenia czujników pod kątem poluzowania i uszkodzeń. W razie potrzeby napraw wszelkie usterki. Jeśli czujnik ECT lub CTS uległ awarii, wymień go. Sprawdź bezpieczniki, jeśli SA przepalone, wymień je. Ponownie wyczyść kod błędu z pamięci komputera i wykonaj jazdę próbna, aby sprawdzić, czy problem został rozwiązany. Diagnozowanie i rozwiązywanie problemów. Pierwszym krokiem do usunięcia błędu P00B7 jest zapoznanie się z biuletynami serwisu technicznego TSB. Dla znanych problemów z danym pojazdem. Przeprowadź dokładna kontrolę wzrokowa, aby sprawdzić wiązkę przewodów pod kątem oczywistych wad, takich jak zadrapania, otarcia, odsłonięte przewody lub ślady przypalenia. Następnie sprawdź złacza i połaczenia pod kątem bezpieczeństwa, korozji i uszkodzeń styków. Upewnij się, że dokładnie sprawdziłeś integralność wiązki przewodów i zabezpieczyłeś wszelkie luźne przewody. Jeśli znajdziesz przepalony przewód, przylutuj go i upewnij się, że jest odpowiednio zaizolowany. Sprawdzanie płynu chłodzącego i termostatu. Sprawdź, czy poziom płynu chłodzącego jest prawidłowy, zarówno w chłodnicy, gdy jest zimna, jak i w zbiorniku przelewowym płynu chłodzącego. Sprawdź, czy nie ma wycieków i czy korek uszczelniający działa prawidłowo. Jeśli w układzie nie ma wystarczającej ilości płynu chłodzącego, silnik może nie rozgrzać się prawidłowo. Jeśli czujnik temperatury nie ma kontaktu z płynem chłodzącym, nie odczyta temperatury.
Za pomocą bezdotykowego termometru lub skanera diagnostycznego w czasie rzeczywistym sprawdź, czy silnik rozgrzewa się prawidłowo. Zwykle górny łaz chłodnicy powinien pozostawać stosunkowo zimny do momentu otwarcia termostatu. Następnie szybko się nagrzeje. Jeśli termostat jest otwarty, płyn chłodzący będzie przepływać w sposób ciągły, uniemożliwiając osiągnięcie przez silnik temperatury roboczej. Może to być również przyczyna kodu błędu P00B7. Użyj termometru lub narzędzia diagnostycznego, aby sprawdzić temperaturę silnika po 10 do 15 minutach pracy. Jeśli temperatura nie osiągnie temperatury roboczej, sprawdź czujnik CTS. Sprawdź czujniki temperatury płynu chłodzącego, sprawdź wzrokowo czujniki pod kątem uszkodzeń okablowania lub złaczy i napraw je w razie potrzeby. Po podłaczeniu skanera OBD2, jeśli temperatura chłodnicy jest zbyt wysoka, około 140 stopni Celsjusza, nie jest to normalne. Wyłacz czujnik i sprawdź, czy odczyt spadnie o NP 10 stopni Celsjusza, jeśli tak, czujnik jest prawdopodobnie uszkodzony, zwarty wewnętrznie, powodując przesyłanie sygnału o niskiej rezystancji do PCM. Jeśli jednak chcesz mieć absolutną pewność, że to czujnik, a nie okablowanie, możesz przeprowadzić test. Sprawdź rezystancję czujnika względem masy za pomocą omomierza. Rezystancja normalnego czujnika różni się nieznacznie w zależności od samochodu. Ale ogólnie, jeśli temperatura silnika wynosi około 95 stopni Celsjusza, rezystancja będzie wynosić około 200 ohmów. W temperaturze około 20 symbol stopnia C rezystancja będzie wynosić ponad 10 tysięcy ohmów. Użyj tego testu, aby określić, czy rezystancja czujnika odpowiada temperaturze w układzie. Jeśli nie odpowiada ona temperaturze chłodnicy, prawdopodobnie czujnik jest uszkodzony. W jakich pojazdach problem ten występuje najczęściej? Problem z kodem P00B7 może wystąpić w różnych samochodach, ale zawsze istnieją statystyki, w których ten błąd występuje najczęściej. Oto lista niektórych z nich: Audi A3, Q3, Q5, Chevrolet Aveo, Cruze, Malibu, Sonic, Spark, Ford, Nissan, Titan, Opel, Astra, Corsa. Mokka, Skoda, Octavia, Volkswagen. Przy kodzie usterki P00B7 czasami można znaleźć inne usterki. Najczęstsze z nich to P008F, P00B6, P0115, P0116, P0117, P0118, P0118, P0119, P011A, P011B.